Jak dobre dzieci naśladujmy Boga. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowo Twoje, Panie, jest prawdą, uświęć nas w prawdzie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus nauczał szabat w jednej z synagog. Była tam kobieta, która od osiemnastu lat miała ducha niemocy, była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować. Gdy Jezus ją zobaczył, przywołał ją i rzekł do niej: niewiasto, jesteś wolna od swej niemocy. Włożył na nią ręce, a natychmiast wyprostowała się i chwaliła Boga. Lecz przełożony synagogi, oburzony tym, że Jezus szabat uzdrowił, rzekł do ludu: jest sześć dni, które należy pracować, wtedy więc przychodźcie i leczcie się, a nie w dzień szabatu. Pan mu odpowiedział: obłudnicy, czyż każdy z was nie odwiązuje w szabat wołu lub osła od żłobu i nie prowadzi, by go napoić? A tej córki Abrahama, którą szatan osiemnaście lat trzymał na uwięzi, nie należało uwolnić od tych więzów w dzień szabatu. Na te słowa wstyd ogarnął wszystkich jego przeciwników, a lud cały cieszył się ze wszystkich wspaniałych czynów dokonywanych przez niego. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, przełóż te słowa, które powiedziałeś na dzień dzisiejszy. Na dzień dzisiejszy. Tak. Denerwowało to przełożonego synagogi i jemu podobnych, że lud garnął się do ciebie. No i teraz, gdybyś ty, Panie Jezu, był i lud garnąłby się do ciebie. Tłum. Nie wolno. Nie wolno.
A należało uwolnić tę kobietę, tak, którą szatan osiemnaście lat trzymał na uwięzi. I należy uwięzionych ludzi dzisiaj uwalniać od grzechu i dopuścić do Ciebie. Tak, Panie Jezu. Jak to zrobić? Dodaj nam odwagi, byśmy i mądrości, byśmy potrafili wytłumaczyć tym, którym nie podoba się to, by przyszli tutaj do Ciebie, a potrzebują Ciebie. Jakież to obłudne. Ludzie starsi jak ja mają siedzieć w domu, a nie tutaj. A przecież dla niejednych z nich to jest jedyne miejsce. Jedyne miejsce, gdzie czują Ciebie, gdzie odnajdują sens choroby, cierpienia i, i śmierci, na którą się tutaj przygotowują właśnie przed Tobą. Oczywiście nie na śmierć, ale na to, co będzie po śmierci. Tak, Panie Jezu, tylko silna wiara, tylko silna wiara może nas uratować. Silna wiara. A ta wiara, jak powiada święty Paweł Apostoł, przejawia się przez to. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie nawzajem, tak jak i Bóg nam przebaczył w Chrystusie, czyli w Tobie. Tak, Panie Jezu. I my chcemy też przebaczyć tym, na których wściekli jesteśmy, którzy głupie rozporządzenia wydają, którzy zmanipulowali całe społeczeństwa, narody. Tak, Panie Jezu. Ale oczywiście, żebyś Ty im przebaczył, to też jest potrzebna ich skrucha. Przez grzech nadchodzi gniew Boży na buntowników, mówi apostoł.
Tak, Panie Jezu. Nie chcemy, żeby ten gniew nadszedł. Żeby ten gniew nadszedł. Dlatego jeszcze raz błagamy, błagamy. Zrób wszystko, Panie Jezu, żeby ludzie przejrzeli, przejrzeli. I żeby wszyscy uwierzyli w Ciebie. Wszyscy. Módlmy się za wszystkich ludzi o żywą wiarę w Ciebie, Boga jedynego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za, módlmy się za Europę, która tonie w grzechach. Maranata. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich tych, którzy chociaż sami otrzymali dar życia od swoich rodziców, dzisiaj uważają, że mają prawo decydować, kto ma żyć, a kto ma nie żyć. Po prostu chcą prowadzić taką selekcję. To jest straszne. Ale proszę, prośmy Boga o, o to, żeby się nawrócili. Ciebie prosimy.
Módlmy się o wzbudzenie ducha pokuty i postawę pokuty w całym naszym narodzie. Ciebie prosimy.
Oddalenia i złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i o szybki triumf Najświętszych Serc Jezusa i Maryi. Ciebie prosimy.
Módlmy się za młodzież odchodzącą od Kościoła, od Boga, od wiary. Ciebie prosimy.
Przez niepokalane serce Maryi i wstawiennictwo świętego Michała Archanioła proszę Cię, Ojcze, o pogromienie szatana w mojej rodzinie, w moim domu, w Kościele, w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
A ja proszę za księdza Henryka.
Panie Jezu, powierzamy Ci nasze rodziny, nasze dzieci. Prosimy o ich nawrócenie, o spowiedź dla nich, o Eucharystię. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Proszę Cię o, o uzdrowienie naszych dzieci, ich dusz, ich, ich serc, o, o uwolnienie od różnych uwikłań i, i obronę przed atakami szatana. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. O pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Intencji Alojzego Szymczyka, za którego sprawujemy tę Eucharystię, Panie Jezu. Prosimy Cię o niebo dla niego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za pośrednictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.